Por gentileza, primeiro nota
Cristo é meu Senhor, aleluia. Jesus Cristo é meu Senhor.
Już od 12 lat przyjeżdżamy do Brazylii z powodu naszych rodaków Polaków.
Esse é o 12º ano que nós estamos vindo para o Brasil para visitar os nossos patrícios poloneses, cada ano.
Szczególnie leży nam na sercu miasto Cruz Machado w górach.
Principalmente nós temos no coração a cidade de Cruz Machado.
Tam na 12 tysięcy mieszkańców 8 tysięcy ma polskie pochodzenie.
Lá em Cruz Machado tem 12 mil habitantes e 80% tem...
No. No to tak, on zrobił, dziecko zrobiło wszystkie badania i to widzieli, że miał raka w krwi, leukemia.
Ja będę słuchał w tym
I później to Marek przyszedł, się modlili i to dziecko to jest uzdrowione. To jeszcze raz to zrobili badania i to potwierdzane, że to dziecko to jest uzdrowione.
Então, na hora que vocês mais precisarem, vocês verem como é esse Deus, que esse Deus também é presente na nossa
To Bóg zawsze jest obecny w naszym życiu i zawsze nas pomaga, słucha nasze modlitwy. I przez tego Boga, który żyje, to syn był uzdrowiony.
Ale zanim chcesz otrzymać uzdrowienie swego ciała,
Mas antes que você quer receber a cura para o teu corpo,
musi być uzdrowiona twoja dusza.
então a tua alma precisa ser curada também.
I dzisiaj chcę wam powiedzieć o sytuacji, jaka jest w świecie.
Eu quero falar um pouquinho rapidamente com vocês sobre a situação que para no mundo.
Cały świat patrzy, co to jest ebola.
O mundo todo olha para a notícia, o que é a tal de ebola que é falada.
I każdy się boi.
E quando fala da doença ebola, muitos têm Fico muito medo.
I chcę dzisiaj mówić o strachu.
Eu quero falar sobre o medo que domina, que quer dominar o povo.
Już małe dzieci, kiedy byliśmy małymi dziećmi, baliśmy się.
Quando nós éramos crianças, nós já tínhamos medo.
Nieraz kogoś przestraszyliśmy się.
Muitas vezes nós assustamos.
Ja myślę, że tu świadectwo pan Mojżesz,
Eu creio que a testemunho que o senhor Moisés falou, o qual viveu lá no campo de Auschwitz,
który był w Oświęcimiu, tam było dużo strachu.
lá teve muito medo.
I on dzisiaj nam mówił.
E ele falou um pouquinho sobre isso.
I tak jak małe dzieci przeżywają strach,
Sofre o medo,
i wiemy z psychologii,
e sabemos da psicologia
kiedy małe dziecko się wystraszy,
que quando uma criança se assusta,
to często ma duży wpływ na jego przyszłość.
isso tem uma grande influência no seu futuro.
I to jest pewien rodzaj ducha.
Isso parece que é um certo espírito.
Duch, który trzyma człowieka w kontroli.
O espírito que mantém segura a pessoa em controle.
I przeciwnik człowieka, czy kim jest diabeł,
E o inimigo do homem, que é o diabo,
on chce człowieka kontrolować.
ele quer controlar.
I mówię na podstawie swojego życia.
Eu digo com base na minha vida.
Nie żałuję tej decyzji,
Eu não lamento da decisão que eu disse aquela vez: Jesus, more no meu coração, me dá o teu Espírito Santo, me ajude.
że powiedziałem: Jezus, zamieszkaj w sercu moim. Daj mi Twojego Świętego Ducha. Pomóż mi. Bóg jest miłością.
Deus é amor.
Jego Syn Jezus Chrystus jest miłością.
Seu Filho Jesus Cristo é amor.
Duch Święty, który nam pomaga, jest miłością.
O Espírito Santo que nos ajuda é amor.
I On chce dać Ci tą miłość dzisiaj.
E Ele quer derramar este amor para você hoje.
Powstańmy wszyscy.
Convidamos para todos se colocarem em pé.
Wyciszymy się.
E um momento de
Alleluia. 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 Alleluia.
Jesteśmy w kolonii Iguaçu. Odbyła się przed chwilą ewangelizacja, która organizowana była przez pastora Silvio z kościoła Assembleia de Deus. Przyszło bardzo dużo Polaków. Jesteśmy pod wrażeniem tego wszystkiego, co się wydarzyło. Mam pytanie do pastora Silvio.
Eu tenho pergunta, pastor Silvio.
Wiem, że bardzo pracowaliście nad tą ewangelizacją.
Sei que vocês trabalharam muito nesse evangelismo, padre.
I jak pastor i pastor senior, jak oceniacie tą ewangelizację?
Queremos saber qual é.
Porque o evento superou a nossa expectativa.
Bardzo cieszymy się, że naprawdę to było więcej niż my czekaliśmy.
Como falou o nosso pastor presidente, foi uma das maiores semeaduras entre o povo polonês.
Jak nasz pastor senior mówił, to było największe sianie nad Polakami tutaj w tym mieście São Mateus.
Nós tivemos 450 pessoas
To miejsce tutaj, pomieszczenie jest na 380 osób i mieliśmy wszyscy miejsce zajęte i dużo ludzi, którzy stali, nie było miejsca, to było ponad 450 osób.
Pastor prowadząc to...
da alta sociedade, Empresários,
To mieliśmy tutaj ludzie z biznesmenów i ludzie, którzy mają wielki biznesmen i odpowiedzialne, takie jak z tego warsztatu, gdzie on pracuje, cały ten szef był tutaj.
os dois padres mais famosos da cidade estavam aqui.
Dwóch księdzy najważniejszych tutaj z tego z miasta. Zaprosił, żeby kto chciał brać takie odpowiedzialność z Jezusem, czy podjąć taką decyzję, to ten ksiądz rękę dał do góry
Tivemos
i płakał, i płakał. Już się rozpłakał naprawdę. On rękę do góry, modlił się z pastorem i płakał.
pessoas, grandes personalidades da cidade estavam aqui.
On mówi, żeby mieliśmy tutaj ludzie z banku, którzy pracują w banku i dużo ludzi, którzy mieszkają w tym mieście, są bardzo ważne, nawet w urzędzie miejskim, no to naprawdę byliśmy zaskoczeni z tym. Dziękujemy bardzo za to, że wy macie takie, jak się mówi, to nie takie, no taką ochotę, takie serce, że po drodze tutaj stanęliście i z nami byliście, to
To prawda, nasz główny cel jest Cruz Machado,
nós temos assim um alvo em Cruz Machado.
ale widzimy waszą otwartość do współpracy, dlatego się zatrzymaliśmy tu.
Mas nós vemos a abertura do povo aqui, por isso nós gostamos de chegar aqui também.
Muito obrigado e que a glória, toda a glória, seja dada a Deus, porque a Ele pertence.
Dziękuję, wszystka chwała dla Boga, bo mu się należy chwała.
Thank you very much for all the people.
Amen.
Obrigado.
Amen.
Amen.
Proszę.
Thank you.
Thank you very much.